Hej ludzie, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Dzisiaj mamy przepiękny dzień, wraz, wraz po prostu idealny na nakręcenie czegoś z tej pięknej serii. Bezi nam tu wzrusza ramionami, kiedy nie ma nic do wzięcia. Tak szyb, szybko pokazywałem mm, ten nasz ekwipunek. Bardzo mi się podoba ten system w Gothicu, wszystko jest ładnie poukładane, zawsze wszystko można znaleźć. Tak to wygląda. Broń, pancerz, magia, artefakty, żywność, napoje, pisma, pozostałe. Czyli wszystko inne, ale także przydatne. Dobrze, więc co my tu mamy? Tam czeka na nas wielki zły goblin. Zaraz zobaczymy, czy sobie z nim poradzę. No chodź, bestio! A masz, a masz. Myślisz, że jesteś taki sprytny, co? Ja jestem lepszy. Poznaj moc mego jednoręcznego miecza trzymanego w mych dwóch rękach. No chodź. I ha! To było piękne. Nikt nie ma szans z Tenkajem, niszczycielem. I tu na górze został nam jeszcze jeden ścierwojad. To takie połączenie kury domowej i nie wiem czego. Strusia? W każdym razie bardzo fajny potwór. Tłumaczony na polski jako ścierwojad. Jeszcze go nie widziałem, żeby jadł kiedykolwiek ścierwo. Ale jak to woli. Nie będę narzekał na nazwy. Zobaczymy, czy uda mi się bezbłędnie stąd zejść. To jest naprawdę sztuka. Łup. No Bezi, do przodu. Ha. Wierzcie mi lub nie, ale czasem schodzenie w tej grze na dół jest najtrudniejsze. Okej, Bezi. Pędźmy dalej. Zobaczmy, jak tam nasze statystyki. Klawiszem B je włączamy oczywiście. Nie należymy do żadnej gildii. Hmm, poziom zero. Jaki noob. A mamy już dwieście osiemdziesiąt doświadczenia, czy jesteśmy coraz bliżej? Za każdy poziom dostajemy dziesięć punktów umiejętności i musimy je jak zwykle ostrożnie wydawać. W Gothicu jeden aż tak ostrożnie nie, <clears throat> nie trzeba być. Tak ostrożnym. Pamiętam, że ukończyłem grę mega napakowany. Trudniej jest w Gothicu dwa na pewno. O, stary miecz. Stary miecz lepszy od zardzewiałego. Of course cię ubiorę. No chodź, bestio. Pogromca ścierwojadów, to ja. Dobra, marny ze mnie pogromca. Ej no!
Ty stary mieczu, ty. To, że jesteś stary, nie znaczy, że nie musisz trafiać. Oho. Ktoś tu chyba źle skończył. Cóż. To mógłbym być ja. Leć, leć, leć. Wydaje mi się, że szybszym sposobem na poruszenie jest gwałcenie klawisza Alt. On tak fajnie leci ten bezi. Taki uiii. Dobra, chodź. Chodź, ścierwojad, potrzebuję exp. No. Nie chcę przegrać ze ścierwojadem. Chodź. No. Eee, moje życie jest nowelą. Znaczy mało mam go dzisiaj. Ale przeżyję, bo zjem se mam jagodę. Ta piosenka jest do dupy. Okej, co my tu mamy? Serafis, orkowe ziele. Chyba mi się świat trochę buguje przez te teksturpaki. No dobra, przeżyjemy to jakoś, nie? Teraz wszystko wygląda o wiele ładniej, co ja tam się będę przejmował jakąś migającą rzeką. Tamte to chyba nie są młode ścierwojady. A może? Pozwólcie, że zjem sobie jagódkę. Dwie jagódki. Dobra, to już zaczyna drażnić. O, ale jak tak, tak patrzymy na rzekę, to nic się nie dzieje. Okej, no chodź. Tak, młody, jesteś młody, niedoświadczony. O nie. Tylko, tylko nie. Najgorzej jest, jak cię ścierwojady otoczą. Wtedy to już masz przerąbane. A to spryciarz, tak unika. Czy to ja nie trafiam? No chodź. Nie ma. Nie ma takiego bicia. Okej, płyń, Bezio. Płyń w imię... Oho.
To nie mój problem.
Proszę, oto ludzie... Co mówisz? Oto są ludzie z nowego obozu.
To nie było zbyt mądre.
Można ich poznać po niebieskich zbrojach.
Pewnie masz rację.
Niebiesko... No, po takich łachach. A ludzi ze starego obozu, który jest tam, już go widać stąd,
Mam już dość tej paplaniny.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
można poznać po czerwonych. Okej, co tam u was, przyjaciele?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cześć, Drax.
Widzę, że jesteś myśliwym.
You don't say.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Hmm. Może być piwo prosto z... Jak tam to miejsce się nazywało? Miejsce wymiany, tak? Piwo prosto z miejsca wymiany. Trzymaj.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Fajne piwo mają.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada.
No, to już wiem.
Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę.
Aaaa!
Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Mhm. <laughs> Tak, nieco już tego doświadczyłem. Serio? To tyle? Co jeszcze?
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
Zapewne. Uhuhu, ale koszty! Gościu, ty z urzędu skarbowego jesteś. Czekaj.
Czego jeszcze?
Była opcja.
Wprawny łowca.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Zbijesz ceny?
Być może, ale wiedza, którą mogę ci przekazać, pozwoli ci szybko odzyskać zainwestowaną kwotę. Wszystkie zwierzęta, które zabijesz, nie wiedząc jak je oprawić, po prostu zgniją. A to najzwyklejsze marnotrawstwo. Na
Dobra, dobra, wiem już, dobra. Dostaniesz tam rudę, prędzej czy później.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Ktoś się obudził, chłopie?
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierw...
Dobra, tam to już wiem.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc.
No.
Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację.
No.
Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Mam stary miecz. Czego jeszcze mi potrzeba?
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz.
Zaczęło padać.
Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag.
A ja nie znam nikogo.
To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Aha. No tak, Mordrag. Okej.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin.
Okay. <laughs> Czyli wrzoda.
Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach.
Fajnie, oczywiście, że tam pójdę.
Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada.
Mhm.
Nie wchodź do lasu.
Nie wchodź do lasu. Screw you, będę wchodził gdzie tylko chcę.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
Aha. Hmm. Dobra.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki. Ciekawe, czemu można dać tą mapę, naprawdę. Dostać za to doświadczenie. Nigdy tego nie próbowałem. Mam nadzieję, że sobie przypomnę.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Ups, mam kilof.
Będę o tym pamiętał.
Będzie łupanie czaszki. Tu nie chodzi o kaca. Okej, jak tam czas? Jeszcze trochę. No możemy... Dużo się nie działo, więc musimy to nadal nadrobić. Na ścierwojada. O. Zapomniałem, że insertem można spojrzeć za siebie. Możemy patrzeć, czy ktoś nas goni. dziesięć mięs. Mięso jest spoko. Później będziemy mogli sobie jeszcze je ugotować. Nie, zabiłeś mojego expa. Ty draniu. Exp też ma uczucia.
Zaopiekuję się twoim mięsem. Tam niczego nie ma. Tu został jeszcze jeden ścierwek. Może uda mi się go zniszczyć, zanim zrobią to strażnicy. Ale pamiętaj, wszystko ma swoją... E, to nie jest młode. To stare. Stare ścierwo. Ha! Udało mi się. O, pudło. Nie dam. Nie dam ci się. Kurczę. No chodź. Jest! Udało się. Uhu! Niech żyje ja. No i dorosłe osobniki mają dwa mięsa. Nie jedno. A tamte latające cosie to krwiopijcy. Lepiej się do nich nie zbliżać w tej chwili. Okej. Przy takiej ilości H P może dojdziemy do obozu. Cześć, strażniku mostu. Fajne imię.
Czym się tutaj zajmujecie?
A na co ci to wygląda? Pilnujemy mostu. Pilnujemy, żeby żadne paskudztwa nie przedostały się na drugą stronę.
<laughs> O, ironia. Daj mi jakąś dobrą radę.
Masz dla mnie jakieś dobre rady?
Tak, nie zapuszczaj się do lasu w pojedynkę. Chyba że jesteś wystarczająco silny, żeby dać sobie radę ze zwierzakami.
No ba, moim starym mieczem przetnę wszystko.
Idź jak najszybciej do starego obozu. Tam już czekają na ciebie z nowiuteńkim kilofem. <laughs> Hi, hi, hi.
<laughs> Taki żart, tak. Taki żart. Taki zabawny żart. Służbowy taki. O, piwo. Co my tam mamy? Kretoszczury. Dobra, na razie nie będę się nimi zajmował. To są do, one są dorosłe. Muszę nabrać sobie wprawy jeszcze. O tak, mamy dziesięć punktów, tak jak mówiłem. No dobra, więc wejdziemy jeszcze do tego obozu i na tym zakończę odcinek. Chodź ta, chodź ta. Dobry.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
<laughs> Oczywiście.
Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem.
<laughs> Zawsze chciałem to zrobić.
Ej, facet jest całkiem zabawny. Nie lubię zabawnych facetów.
Kurczę. Już myślałem, że to <laughs> będzie pozytywnie to odbierze. No dawaj. Chcesz ze mną się bić? Chcesz się bić? Pokażę ci na co...
Niezła walka!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
<clears throat> Tak. Jak minął dzień wam? Tak. O, zmieniają się, to moja szansa. Ty tak serio można?
A ty dokąd się wybierasz?
Dobra, po prostu mu powiem, że Diego.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
I tyle wystarczy?
To każdy może tu wejść. Za moim przykładem. Cześć, strażniku.
Mam już dość tej paplaniny.
Ta korbka to pewnie od bramy, no.
Tylko
Pewnie masz rację.
Z tego co wiem, nie warto się bawić w używanie jej, bo nie działa.
zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
To się chyba nigdy nie zmieni.
O, tutaj pewnie oni śpią.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Hej, ty!
Co?
Czego tu szukałeś?
No nic, nie, przepraszam, przepraszam, już nie będę.
Tylko zachowaj... To się już więcej nie powtórzy.
Tak, ludzie to mają dość dobre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dość dobrą sztuczną inteligencję.
To nie mój problem. Tylko zachowaj siebie.
Trochę wkurzającą, no ale chyba lepiej się nie dało jak na te czasy.
Musisz uważać na to,
Pirania i tak odwaliła dobrą robotę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej, więc tym sposobem weszliśmy do obozu. Tutaj jest nasz Diego, a tam jest thorus, z którym pogadamy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Będziemy udawać, że chcemy dołączyć do obozu.
Jeśli myślisz, że...
Pewnie masz rację.
Oczywiście wy- wybór na końcu będzie inny. Gra mi się zacięła. Właściwie się nie zacięła, ale się skraszowała. Na szczęście miałem zapis niedaleko. No, chciałem tylko powiedzieć, że... Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. W każdym razie w następnym odcinku pogadamy z Thorusem. I to tyle teraz. Do zobaczenia.